Siemanko, witam wszystkich naszych sympatyków TikToka, naszej Husarii Apeldoorn. Tak jak obiecałem, tak chciałbym zrealizować, yy, mianowicie nasz konkurs. Na wstępie chciałbym bardzo mocno yy, podziękować za yy, to, jak nas wspieracie. Fakt, nie osiągnęliśmy tego tysiąca, który sobie tam założyliśmy, ale mam nadzieję, że, że ten tysiąc Husaria na YouTube, kanale YouTube osiągnie wkrótce. Przy waszym wsparciu myślę, że to będzie prędzej niż później. Także serdecznie Wam dziękuję za to, że jak nas, nas wspieracie, jak nam pomagacie w, w rozwoju naszych social mediów. Mam nadzieję, że wszyscy czekacie na konkurs, na wyniki konkursu. Od razu mówię, że na wstępie, że zrobiłem to tak, a mianowicie wybrałem pięćdziesiątkę. pięćdziesiąt osób, które, które mocno wspierały nas na rozwoju naszego i promocji naszego kanału YouTube Husaria Apeldoorn. W tej czapeczce mojej jest pięćdziesiąt y, osób, które, które zostały wybrane, które najbardziej, były najbardziej aktywne. Y, I z tej pięćdziesiątki wybierzemy y, sobie dwie osoby. Jedna osoba dostanie, tak jak mówiłem, tą do, drugą nagrodę, to jest koszulka Husarii Apeldoorn, okazyjna, zrobiona na jubileusz, jubileusz pięciolecia, które miało być, niestety pandemia nam, nam to utrudniła. A druga to jest pachnąca jeszcze ligową, ligowym bytem koszulka Husarii Apeldoorn z numerem siedemnaście na plecach. Taka koszulka będzie wylicytowana jako pierwsza. Jako pierwsza nagroda, tak jak mówiłem to yy, dwa tygodnie temu, na, jak zaczynałem ten konkurs. Mi się zdaje, że, że powoli, powoli, powoli będzie trzeba to realizować. Mam nadzieję, że patrząc tam, losując tutaj, to jest nagroda numer dwa. Nagroda numer, na, nagroda numer dwa trafia do M M jedenaście dwadzieścia trzy czterdzieści cztery. Ja to później tutaj jeszcze udostępnię. Będę, poprosi, będę prosił o adres yy, pocztowy, na który mamy wysłać tą koszulkę za miejsce drugie. Przypominam, to jest M M jedenaście dwadzieścia trzy czterdzieści cztery. To jest nagroda numer dwa.
Nagrodę numer jeden. Nie patrzę, nie patrzę. Czapeczka jest. Los jest wybrany. Los jest wybrany. Szymi czterdzieści sześć. Szymi czterdzieści sześć. Szymi czterdzieści sześć. Te dwie osoby i ta druga, ta osoba Szymi czterdzieści sześć wygrywa koszulkę meczową. Natomiast nagrodę numer, numer dwa wygrywa M M czternaście, jedenaście dwadzieścia trzy czterdzieści cztery. To jest nagroda numer dwa. I teraz tak, na dole te dwie osoby, przepraszam, wszystko na żywo to może spadać. Te dwie osoby są, są za, muszą się tutaj zadeklarować i podać swoje adresy y, korespondencyjne, żeby mógł tą, y, te dwie, te dwa gadżety y, wysłać. Mam takie, taką, taki pomysł, że jeśli y, do poniedziałku, y, do godzin popołudniowych te osoby mi y, tych adresów y, nie wyślą, no to będziemy losować następne dwie osoby, jeśli ani jedna, ani druga osoba nie wyśle. Taki mi się zdaje, byłoby, byłoby fair. Także na razie wylosowaliśmy te dwie osoby. Resztę losów zostaje i te losy przejdą do y, następnego losowania, jeśli, jeśli przykładowo y, te dwie osoby do mnie się nie odezwą i nie wyślą mi adres, adresu korespondencyjnego. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie naszej Husarii Apeldoorn i myślę, że tych konkursów będzie jeszcze więcej. Natomiast w najbliższym tygodniu przyszłym zaczynamy treningi. Pierwsza Husaria Apeldoorn zaczyna treningi i nagram filmik, na którym, pod którym będzie można w komentarzach wpisywać pytania do trenera. Pierwszą osobą, którą będzie wywiad na żywo, to będzie trener Husarii Apeldoorn. Pozdrawiam serdecznie. Jacek Wilke, Husaria Razem.